Kongres Safe Place 2023 jest to już szósta edycja tego cyklicznego wydarzenia, tym razem w wydaniu międzynarodowym. Pierwszy raz zapewniliśmy i uczestników, i prelegentów, i ekspertów, nie tylko z Polski, ale również i z zagranicy.
Poland is an absolutely critical, essential nation for global international security. It's not just about NATO or the European Union. It contributes to so many varied international forums.
Nasz kongres w tym roku zgromadził ponad 400 uczestników. Obradowaliśmy w obiektach Wojskowej Akademii Technicznej. Pozyskaliśmy kapitalne patronaty honorowe na czele z szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego, dyrektorem Rządowego Centrum Bezpieczeństwa czy dyrektorem NATO DEEP eAcademy.
There are many important events taking place as far as the NATO DEEP agenda is concerned. Actually, this is not an empty slogan to stress that today's Congress is of utmost importance, because today NATO DEEP is the honorary patron of this event, and more to say about the utility and about the special symbolic importance of this event.
To jest miejsce, w którym możemy wymieniać się doświadczeniami, ale także wiedzą na temat zagrożeń. Zupełnie naturalną rzeczą jest, że kolejny raz uczestniczymy w tym kongresie. Mamy zaszczyt wspierać organizatorów, ale także przede wszystkim chodzi o to, żebyśmy jak najwięcej z tego skorzystali.
Я би хотів сказати, що цей курс дуже важливий не тільки з точки зору самого НАТО. Це торкається підготовки держав, які хочуть стати десь у будучому членами НАТО, щоб вони мали досвід вже таких країн, які будуть готовими стати членами НАТО.
Do grona współorganizatorów, partnerów organizacyjno-merytorycznych dołączyło wiele instytucji publicznych, instytucji zajmujących się bezpieczeństwem, a także wspomagających ten społeczny wymiar bezpieczeństwa obiektów i przestrzeni publicznych.
Wartością tej edycji kongresu była przede wszystkim frekwencja, czyli ta liczba osób, które uczestniczyły w obradach. Była też ich taka faktyczna, realna aktywność, przede wszystkim wyrażająca się w debatach, panelach, ale i też warsztatach, gdzie praktycznie ćwiczyliśmy na przykład wątki reagowania na konkretne metody działania sprawców, czy udzielanie pierwszej pomocy, albo pracę na wybranych elementach, możliwościach zabezpieczeń technicznych, głównie na najnowszych technologiach zaprezentowanych przez naszych partnerów technicznych.
Na kongresie wymieniamy doświadczenie, pokazujemy, jak udzielać pomocy we wszystkich warunkach. Uczymy się również tego, jak zabezpieczać obiekty i jak ta pomoc może być udzielana w obiektach bardzo specyficznych, tam gdzie nie ma otwartych dróg ewakuacji, tam gdzie są bardzo specyficzne drogi dostępu, tam gdzie część obiektów jest odcięta przez służby ochrony. Stąd bardzo ważne miejsce dla nas i bardzo dużo ciekawych doświadczeń.
Inicjatywy tego typu są szczególnie istotne ze względu na okoliczności, w których obecnie funkcjonujemy. Dlatego też edukacja społeczeństwa, wymiana wiedzy, informacji na ten temat oraz kwestia zabezpieczenia ochrony budynków użyteczności publicznej stanowi dla nas obiekt szczególnych zainteresowań naukowych.
Rozmawialiśmy tradycyjnie o zagrożeniach, które nas dotykają właśnie teraz, właśnie współcześnie, czyli przede wszystkim wojna w Ukrainie, przede wszystkim wojna między Izraelem a Hamasem, ale także podwyższony stopień zagrożenia terrorystycznego w Polsce do stopnia Bravo i Charlie.
Musimy pamiętać, że społeczeństwo nasze było przez lata uśpione filarami bezpieczeństwa w Europie, filarami bezpieczeństwa, które stanowiły, że nie będzie wojny, że nic nam nie grozi. O bezpieczeństwie mówiło się tyle, że Europa nam to zapewni. No i niestety przyszedł rok 2014, przyszły kolejne wydarzenia. Naraz się okazało, że na naszej wschodniej granicy jest wojna. Nasze społeczeństwo, pomimo tego, że jest bardzo wyedukowane, to jednak ma niski poziom świadomości tak naprawdę, co to bezpieczeństwo znaczy. I takie kongresy jak najbardziej są potrzebne, ponieważ one nam uświadamiają, co jeszcze możemy zrobić, ale też uświadamiają nam, jak dużo rzeczy nie zrobiliśmy, które powinniśmy jak najszybciej zrobić.
Ochrona infrastruktury krytycznej jest to priorytet na najbliższe lata i uczestnicy oraz uczestniczki kongresu od wielu lat postulują zmiany w tym zakresie, ale także debatują na temat dobrych praktyk i rekomendacji. Atutem tej inicjatywy, tego wydarzenia jest wymiana doświadczeń, umiejętności i kompetencji oraz łączenie różnych perspektyw praktyków oraz doświadczeń świata naukowców i naukowczyń.
Jeżeli chodzi o cyberzagrożenia na rynku finansowym, to aktualnie widzimy taki zdecydowany wzrost profesjonalizacji grup przestępczych, które stoją za atakami na środki finansowe obywateli. Stąd też taki znaczący wzrost aktywności czy też wydajności tego rodzaju grup.
Na pewno jest tak, że jesteśmy coraz bardziej uzależnieni od technologii. Coraz więcej naszych aktywności zawodowych, coraz więcej aktywności też na poziomie państwa zależy od sprawnego działania systemów cybernetycznych, informatycznych, sieci komputerowych, bo zakłócenie funkcjonowania infrastruktury krytycznej państwa może prowadzić do skutków, które mogą być może nie tak katastrofalne jak ataki kinetyczne, ale mogą stanowić bardzo duży problem nie tylko na poziomie obywatela i naszego codziennego życia, ale również działania szeroko pojętych organizacji państwowych.
Wysyłka jednej wiadomości e-mail z załącznikiem zawartości oprogramowania ransomware szyfrującego może doprowadzić do zainfekowania wielu urządzeń. Wśród tych urządzeń mogą być również urządzenia w szpitalu, w wyniku czego nie da się pomóc pacjentom i po prostu dojdzie do skutku kinetycznego w postaci śmierci ludzi. Tak więc te problemy są istotne, stąd też bardzo ważne jest to, abyśmy mieli nie tylko dobre przepisy, ale również wykwalifikowanych policjantów i prokuratorów, którzy tą tematyką się zajmują.
Jakikolwiek atak na cyberprzestrzeń siłą rzeczy będzie oddziaływał również na obiekty infrastruktury krytycznej. Stąd konieczność do wprowadzenia takiej kategorii jak bezpieczeństwo zintegrowane, dlatego że atak na jeden system od razu będzie rzutował na funkcjonowanie innych systemów. Czy to będzie zarządzanie dostawami wody, czy energii elektrycznej, czy systemu bankowego. Wszystko to może spowodować zagrożenie na poziomie bezpieczeństwa narodowego.
Polska jest prekursorem, jeśli chodzi o badania bezpieczeństwa, dlatego że to Polacy ustanowili dyscyplinę nauki o bezpieczeństwie. Jeśli chodzi o tego typu badania naukowe, one na świecie są już prowadzone od ponad 100 lat, ale były to security studies, a więc sprawy związane z bezpieczeństwem, głównie międzynarodowym.
System bezpieczeństwa naszego państwa to pojęcie dosyć zakresowo pojemne.
Jestem w ogóle pod wrażeniem pomysłu na temat komplementarne podejście do ochrony infrastruktury. To jakby rozszerza problematykę myślenia o jej ochronie i zabezpieczeniu na rzecz zapewnienia wolnych od zakłóceń wszelkich warunków bytu i rozwoju jednostki, grupy społecznej, każdego użytkownika tejże infrastruktury.
Z perspektywy ochrony infrastruktury krytycznej to pamiętajmy o tym, że z jednej strony mamy w Polsce pewne rozwiązania prawne, z drugiej strony mamy rzeczywistość też tą związaną z wydarzeniami za tą bliską, ale też za daleką wschodnią granicą Polski. Tak naprawdę, czyli mamy zupełnie nowe środowisko funkcjonowania w wymiarze międzynarodowym i to stawia tak naprawdę przed operatorami infrastruktury krytycznej, ale też zarządzającymi innymi obiektami, które jako IK nie zostały sklasyfikowane, nowe wyzwania właśnie w obszarze ochrony. I o tym właśnie tutaj w trakcie tych 3 dni mieliśmy doskonałą okazję rozmawiać. To jest świetna przestrzeń właśnie dla osób zarówno z sektora prywatnego, jak i publicznego.
Nasz kongres to także wydarzenie zapewniające uczestnikom budowanie relacji społecznych. Zorganizowaliśmy dla uczestników wiele konkursów, zawodów, wydarzeń, no a także uroczystą kolację w formie bankietu tanecznego, gdzie budowaliśmy i wzmacnialiśmy ten nasz społeczny wymiar społeczności Safe Place.